Prawdopodobnie, nawet nie wiem, co to znaczy, nie jestem stolarzem. Czy mamy na sali stolarza? To jest niby vlog, więc, więc to powinna być jedna, jedna osoba yy, max.
Tak, to przełamię, przełamałbyś formułę.
Tak, yy, więc...
Ja się teraz muszę wciąć, bo teraz ja kręcę vloga.
Yy, ale no tak, to jest IKEA prawdopodobnie, nie jestem, nie jestem pewien.
I jesteśmy na warsztatach, gdzie, gdzie Dem właśnie kręci vloga. Ja kręcę vloga o tym, że Dem kręci, kręci vloga.
Bo ja byłem, znaczy byłem w Ikei, były takie krzesła w Ikei, nie, nie mogę pytać.
I w ogóle i to, to są, to są te warsztaty. Ci ludzie naprawdę niczego więcej się nie nauczą poza tym, co teraz, <laughs> co teraz robimy.
Z Maćkiem ostatnim razem w Ikei ceny takich krzeseł.
A to są warsztaty w ramach Blog Forum Gdańsk dwa tysiące dwanaście.
Generalnie w Ikea krzesła są dość, dość, dość wysokich cenach.
I właśnie teraz
Rusek,
Są, są krzesła.
uczymy się, jak robić
Polak i Chińczyk przyszli tańczyć.
Myślałem, że krzesła, że krzesła są generalnie tańsze.
vlogi. E, nie wiem, ludzie nas kręcą.
Niby, niby Ikea, niby tanie puste, puste krzesła.
Nie wiem kompletnie. E, więc, więc tak, szkoda, że was tutaj nie ma, bo jest naprawdę fajna zabawa.
Okazuje się, że nie wiem, sto złotych, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych chyba
Przed chwilą był
Żyła
najtańsze
fajny obiad.
księżniczka. Tak księżniczka lubiła vlogować.
krzesła w Ikei.
E, tak.
Plus jeszcze wiadomo, musisz płacić za wysyłkę, bo ja nie jestem samochodem.
Cześć, ja jestem Mediafun, a to jest
Tak.
Ja się boję,
Tak.
Gdzie to się wyłącza?
boję się jeździć samochodem.
Gdzie to się wyłącza?
Idźcie za mną
To jest
Dem i koledzy
prezentację,
Mediafun, to jest Maciek
właśnie kręcą
jak się kręci vlog.
Budzik. Tak, i tu jest,
vlogi.
To jest jeden z ostatnich
To jest tego, tego pana jeszcze nie było.
tu jest jeszcze Marko, który kręci vlogi, i Gaweł, który kręci vlogi.
Jak ci, jak ci, jak ci się podoba
Pokazać, że
I e,
spotkanie, Royal?
czasem głupie treści mogą znaleźć swoje, swoje miejsce.
strasznie tak, i strasznie bez sensu to jest. I zaraz będziemy to wrzucać i zobaczymy, jak wam się spodoba na kanale, ale, ale zabawa,
Dwóch innych kolegów. Wszyscy mają, okazuje się, że bardzo dużo osób w Polsce ma telefony. Ja myślałem, że
To
ale zabawa tutaj
to jest biedny kraj.
subów
Okazuje
jest naprawdę
zgarnia
się, że,
świetnie.
wszystko.
że każda osoba coś tutaj, coś tutaj ma, jakiś telefon albo nie, niektórzy może kamerę nawet wyciągną.
Ten wygrał, gada najdłużej. <laughs>
Tak. <laughs> To muszę wrzucić jakoś gdzieś w całości. Najlepszy vlog świata.
No i dobra.
Dziękuję wszystkim.
Brawo, brawo, brawo.
Bardzo dobrze ćwiczyć hantelki czy coś, bo czasami długo trzeba trzymać ten telefon w takiej pozycji, to nie jest naturalna pozycja dla człowieka.
Tak, no, no ale właśnie, no, o, o ca, ca, cała wielkie, wielkie mecyje, no i takie coś po prostu trzeba robić, tak, tak, tak
Kuba, słuchaj tego.
E, tak, e, to teraz...
jak w B G L.